Siemanko! Jesteśmy w dworku Wiktorowo, gdzie mieści się główna baza treningowa projektu Fitfaza. A czemu Fitfaza? Ponieważ to właśnie dzisiaj opowiemy Wam, jak przygotować się dobrze wydolnościowo, siłowo i kondycyjnie do kolejnego sezonu startów na motocyklu. Zaczynamy od rozgrzewki. Pamiętaj, zawsze na początku rozgrzewka, później krótkie albo dłuższe rozciąganie, nigdy na odwrót, bo inaczej możesz doprowadzić do kontuzji. Chcesz wiedzieć, jak zrobić rozgrzewkę? Zajrzyj pod link tutaj. Czwarty program treningowy koncentruje się w głównej mierze na Waszych nogach oraz wzmocnieniu stawu biodrowego, z którego idzie główna siła człowieka. Będziemy robić mnóstwo wykroków, wznosów, wejść, przysiadów i innych elementów treningowych. W tych naszych ćwiczeniach wspomożemy się tym oto małym przyjacielem, który doprowadzi nasze mięśnie do wrzenia. Zrób 4 obwody treningowe, podczas których będziesz cisnął na maksa. Koncentruj się nad dokładnością wykonywania poszczególnych ćwiczeń. Lecisz wszystko aż do odcinki, po czym zrobisz sobie 120 sekund, czyli 2 minuty przerwy pomiędzy obwodami. Mega ważne jest, abyście mieli również dużą mobilność i zakres ruchu w swoich stawach, więc pracujcie nad tym. Przede wszystkim przykładajcie się, aby ćwiczenia były wykonywane w pełnym zakresie ruchu, a dodatkowo pracujcie nad rozciąganiem i nad zwiększaniem właśnie zakresu ruchu poszczególnych kończyn.